Miało być spokojnie, mówili, znaczy pisali na internetach, na pogodzie. Spokojnie, jedź, cisza, spokój, słońce świeci, plus 20, plaża. No, jak widać, plażowo dzisiaj w górach. Jeszcze do wszystkiego jeszcze brakuje łańcuchów może. Lecimy, lecimy, lecimy. Wezmę tych wszystkich czy nie? Może wezmę jeszcze. Dawaj, dawaj, gostek, jeszcze tego bym wziął. Będzie la totalna! No ja wszystkich wziąłem, ale jaja. No dobra. Jestem akurat lekki, co nie jest najlepsze. Mam 6 palet sałaty. Akurat jazda na lekko w zimie nie należy do bezpiecznych, ale właśnie jest dobra w takim wypadku, jak każdy jedzie, bo się wlecze i można ich wyprzedzić po prostu, tak, że nie ma problemu z wyprzedzeniem, nie? Ale jazda jako samojazda to nie, bo to za lekko. W zimie to każdy, kto ma doświadczenie, wie, że jeździ się ciężko, tak? Znaczy ciężko jeździ się. Jeździ się najlepiej, jak jest się ciężkim, tak? Ja widzę, że wycieraczki powoli zaczynają zamarzać. Ech, te wycieraczki w Volvach są zajebiste. Nie, no to nie chodzi o wycieraczki. <laughs> Zdradzę wam sekret, to nie chodzi o wycieraczki. Znaczy wycieraczki, ale to nie chodzi o Volvo. <laughs> Po prostu wycieraczki nie zbierają, bo lepi się śnieg. No ten typ śniegu taki, no, który się lepi. Który się lepi do szyby. W środku jest gorąco, na zewnątrz zimno. No i akurat te wycieraczki nie zbierają tego. Muszę bardziej, no sam widzicie, w dolnym rogu, tak? Wszystko jest zamarznięte.
Więc trzeba bardziej dać nagrzewanie, ale to niekoniecznie coś da. Dzisiaj będzie taka jazda, tak, z wycieraczkami. Ale najgorsze to jest to, że a ludzie, to jest parodia. Zawsze i to zawsze, <laughs> czemu ktoś mi wytłumacz, zawsze strona pasażera jest czysta, strona kierowcy jest uchrzaniona. Ludzie, nie no, to jest parodia. Ostrość proszę. Nie wiem, czy będzie mnie słychać. Ostrość proszę, no. Ostrość proszę! Ostrość proszę! Postanowiłem nie przeklinać na moich wideach. Ostrość proszę! Do jasnego diaska! Ostrość proszę! Nie, no nie ma ostrości! Ostrość proszę do diaska! Nie, no nie, no ludzie, nie, ja wyłączam to, nie, ja nie mogę, ja tak nie mogę, nie. <laughs> Nie, no ludzie, tak się nie da jechać, nie, czekajcie. Czekajcie, ja muszę tą wycieraczkę złapać. To jest to niemożliwe. Musiałem tą wycieraczkę ręcznie. No ludzie, nie, no. Strona pasażera jest czysta jak łza. A tutaj zero, nic, no. Dobra, dało mi trochę. Dało mi to trochę, że mogłem tą dosięgnąć tą wycieraczkę i otrzepać ją, znaczy ręką tak, żeby odciągnąć ją od tego, od szyby. Ale ludzie, no nie, no gdzie, no. To będzie mój... Robię, szefuniu! Robię dla jaj wersję kompletnie zero przeklinań, tak? Czy się cieszę, czy się wkurzam, będzie zero przeklinań. A jak już będą przeklinania, to takie w stylu kurcze pieczone, do diaska, co tam jeszcze, jakie takie są ładne, które można by przy dzieciach mówić. No nie wiem, nie przychodzi mi nic do głowy, tak, bo nie ma jak to soczyście się wypowiedzieć polszczyzną.
Ale ten szefuniu będzie mi robił problemy. Ja już widzę. Ja już widzę, że ten gostek tutaj będzie robił problemy. Ja chyba bym potrzebował go wziąć, ale ja nie pamiętam, czy ja tutaj mam linię drugą, czy nie. Czekajcie, tutaj coś się dzieje, więc nie będę go brał. Nie, nie, bo ja już widzę, że on będzie robił problemy, nie? Ja już widzę. A nie, to po drugiej stronie stoi. Nie, nie, bo ja widzę, ja już widzę, że ten gostek, ten mistrzu przede mną, on będzie problematyczny, ale o, gostek sam zwalnia. Dziękuję, dziękuję, szefuniu! Dziękuję! Tak, miałem podwójną linię. Nie, bo nie pamiętam, czy to była podwójna, tak mi się wydawała podwójna, ale mówię, nie będę przecież ryzykował, nie? No i znowu się zaczyna taniec pingwina na szkle, bo nic nie widzę, no. Znowu się zaczyna ostrość, znowu się zaczyna wycieraczki. Nie, ludzie, to taka jazda jest bez sensu, nie? A najgorsze to, że ja nie mogę nagrywać. Ciekawe, jak to będzie, bo mam na maksa włączone ogrzewanie. Nie wiem, jak to słychać z moim głosem. Ostrości nie ma, więc ludzie, no wiecie co, no co tu ja będę nagrywał? No nie da się tak nagrywać, tak? Wycieraczki, Samsungi. No dobra, trochę szyba jakby minimalnie. Aha, no tak, zacząłem nagrywać i zamarza znowu więcej. Nie, to jest parodia, dosłownie troszeczkę wyczyściło mi ten punkt widzenia taki u góry, na oczach. Bo w rogu dalej jest wszystko zamarznięte, chociaż to nie odzwierciedla kamera. Ale od kiedy ja włączam... Czy ja nie powinienem nagrywać, bo jak nagrywam, włączam filmik, kamerę, <clears throat> to nagle robi się, że nie ma ostrości, bo kochane wycieraczki w Volvo nie robią swojej roboty. Ludziska. Ci, co oglądali wycieraczki w Volvo filmiki, a wiedzą, znaczy te wycieraczki Volvo 2 i 3, jak te wycieraczki się obracały. Ciekawe, czy ktoś wie, o co tu chodziło tak naprawdę. Bo to nie chodzi o żadne Volvo. Zepsuję tą zabawę, niestety. Był pewien inny powód, czemu te wycieraczki się obkręcały podczas jazdy. To jest ewenement na skalę światową. Ciekawe, czy inni kierowcy też go mieli. Ja wiem powód. Napiszcie pod filmikiem, czy ktoś wie, jaki to był powód. Ten powód był bardzo prosty.
No ale załóżmy i przyjmijmy tezę, zostańmy przy tezie, że to były magiczne wycieraczki w Volvo. Tylko w Volvo się tak nie kręcają, w innych nie. No dobra, jazda w górach. Ludzie, nie wiem, czy to nagrywać, bo to naprawdę bez tej ostrości to nie robi sensu. Może przestanę na jakiś czas. Nie, no bo to mówię, za każdym razem, co kamerę włączam, to mi zaczyna... <coughs> Szyba mi zamarza, więc to nie ma sensu, nie? Więc ja przestanę nagrywać, szyba mi odmrozi się i może coś będzie jakiś większy sens coś nagrania, tak? Nie, bo to takie, wiecie, wycieraczki w Volvo, ostrość w Samsungu, nie? To wszystko idzie do jednego kosza, tak? Nie no, tutaj szefowie na wakacjach są, jadą ze swoimi skidu. Już tam jakaś ciężarówka z przodu też jest. Wypadałoby ich wyprzedzić, bo jedziemy 60 na godzinę i to tak troszeczkę, no, przesadzamy, tak? Już bez przesady, tak? Góry górami, ale bez przesady, tak? Kurcze pieczone. Nie no dobra, to 4 km ma być jakiś, znaczy dwa pasy do wyprzedzenia. Ech, te kanadyjskie góry są piękne, ludzie. Tylko będąc w pracy nie można się zostawić, ponieść się piękności, bo nie ma czasu. No. Jeszcze jakaś chyba gostek musi... Czy to flatbed? Nie widzę. Chyba też ciężki jest, dlatego tak pomału, pomału jedzie. Chain up area, ale z tego co... No tu nie trzeba chain up, to po prostu śnieg pada, jest zawierucha taka troszeczkę, ale chain up nie grozi w tych warunkach. Już jedziemy po asfalcie cały czas. Tylko że no niewygodnie się jedzie. Nie no, trzeba by wziąć tego gostka, bo taka jazda to troszeczkę jest wkurzająca, tak ładnie powiedzieć.
Dobra, weźcie tego szefunia, chodzi gdzieś dwie linie i pompa, pompa z koksem, let's go, ludziska, let's go, let's go. Nie, nie, nie hamować, proszę was, nie hamujcie, nie, nie, nie. Nie, bo my jedziemy coraz, coraz wolniej, ty. No ludzie... <laughs> Nie no, ja rozumiem, ale czy ktoś... Aha, oni się go boją wziąć, czy co? Już pas gdzieś tutaj powinien być, a lada chwila. Pas do wyprzedzania. A tu jak się zaczął. No dobra. Czy szefowie będą chcieli go, czy... A nie, za 2 kilometry. O, no to sorki, wybaczcie, nie, bo wyzwałem tego z przodu, że się boi. Cofam słowa, nie wyzwałem, bo nie przeklinam na tym filmiku, ale cofam słowa, bo za 2 kilometry mnie wyzwał. No, szefuniu, moja wina, moja bardzo wielka wina, przejęzyczyłem się, wybacz. Tylko po prostu jadąc 70 to 60-70 jadąc, to ja naprawdę nie dojadę tam, gdzie mam dojechać. Taki temat. Ten gostek musi być ciężki, albo nie ma doświadczenia, no nie wiem, jedno z dwóch, nie? Bo nie, bo 60, no można tu jechać 80, śmiało. Zależy, jak załadowany jesteś, ja akurat mam 90 normalnie. Też bym pojechał, później zależy jak to wygląda, bo to wiecie, no trzeba uważać w zimie, to nie można się rozpędzić tak dla faktu, trzeba patrzeć, co jest przed tobą, dystanse trzymać itp. Itd., więc to też zależy od różnych kwestii, ale 60, no można szybciej myślę. Mówię, albo gostek niedoświadczony, albo ciężki bardzo. No dobra, bierzemy, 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 bierzemy. Szefunio, ty będziesz na lewo jechał, czy co robimy? Wszyscy na lewo, no dobra. O, ja coś się nie mogę rozpędzić. Tutaj ten mały gostek widzę, że nie chce brać ciężarówki, więc okej. A ja też powoli zdycham. Ty, ja mam tylko 6 palet. No ten gostek nie jest ciężki wcale, on po prostu powoli jedzie, bo powoli jedzie, ale ja nie mogę go wziąć nawet. No to takie To mi nie podchodzi, bo ja muszę go wziąć, bo nie, bo taka jazda 60 to nie, ludzie. Nie, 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 już ja nie mam siły go wziąć, ty, ale ja go nie wezmę. Ja go nie wezmę, ty. Nie no, przepuszczę tego gnojka z tyłu, jak chcę go wziąć, bo ja nie wezmę tego gostka. Gostek, weź, albo mnie bierzesz, albo nie. A nie, to nie. Dobra, jest okej. Nie chcę go wziąć. A ten gostek, nie, on ma te puste jakieś... Już nie wiem, co to wiecie, co on tam wiezie, ale... Metalowe jakieś te rusztowania. Gostek jest lekki, tylko że on po prostu się boi. Znaczy boi się. Nie chcę nikogo za 7 km, nie chcę nikogo. Wiecie, każdy ma na swoich, wiecie, warunkach, tak? Tylko mi chodzi, że no gostek przesadnie jedzie 60 na godzinę, no. A ja 60 na godzinę, ludzie, no ja nie dojadę, ja mam czas, tak? Goni mnie czas, nie mogę tak sobie pozwolić, ja muszę... Nie mogę jechać 60 na godzinę, nie, no. Ojej, no 50. Dobra, na zakrętach rozumiem gostka, ale też bez przesady, tak? Będę musiał gostka z rozpędu wziąć chyba, no bo inaczej się nie da. Za chwilę będzie ten pas, za kilometr bodajże. A nie chcę usiedzieć na tyłku, nie? Więc będę musiał go tak z rozpędu trochę może wziąć, bo to na pewno będzie pod górkę, szacuję. Podwójny pas. Czy nie? No nie wiem, nie pamiętam, jak to tu wygląda. No tak, pod górkę to będzie. No. Tak się wydaje przynajmniej. No dobra, jak się powiem, ile to będzie? Przez tylko 1,8 chyba ten metr. No dobra. Jedź, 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 jedź. No, dawaj, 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 z rozpędu. Z rozpędu szefa bierzemy. A nie, to nie pod górkę, dobra. Tu go wezmę. Wezmę go normalnie. No dobra, to inna jazda, ludzie, no.
Wreszcie nie ma nikogo przede mną. Tak to można jechać, tak? O, tak to można jechać, ludziska, no gdzie? Wakacje, słońce, plaża, drinki i te sprawy. Dobra, zatrzymany na wadze, żeby wyczyścić światła z tyłu. Nawet nie wiedziałem, że na wadze takie polecenia mogą dać. Normalnie pisało na komputerze, znaczy na komputerze u góry, na tablicy świetlnej. Czekajcie. No dobra, idę wyczyścić te światła. A, no tak. <laughs> No nie, no to... Gostek miał rację, że mnie zatrzymał. No dobra. Ale przynajmniej żadnego nie mam tego ostrzeżenia, ani nic. Ale pierwszy raz mi się takie coś zdarzyło, że na tablicy świetlnej gostek pisze clean your tail lights. <laughs> Dobre, dobre.